Witam serdecznie wszystkich w kolejnej lekcji, a w dzisiejszym odcinku porozmawiamy na temat różnic pomiędzy pracą etatową a biznesem, czyli również na temat zarabiania pieniędzy, jak również poruszymy kwestie związane z edukacją, czyli z tym, czy edukacja, sprzedaż różnego rodzaju szkoleń, kursów, płacenie różnego rodzaju coachom, trenerom, nauczycielom, wykładowcom i mentorom ma jakikolwiek sens w czasach, w których rzekomo mamy dostęp do wiedzy za darmo i można uczyć się bezpłatnie, chociażby przy wykorzystywaniu takich platform jak YouTube. Są to bardzo ciekawe tematy, są to bardzo istotne kwestie, wiążą się w sposób bezpośredni z zarabianiem, oszczędzaniem, inwestowaniem, no i osiąganiem wolności finansowej i różnych innych celów życiowych. Jeżeli, słuchajcie, mowa o pracy etatowej i o biznesie, to różnic oczywiście jest bardzo dużo. No mamy określoną ilość wad, określoną ilość zalet, natomiast w dzisiejszym odcinku skupimy się konkretnie na kwestii zarabiania pieniędzy, no i powiemy, jaka jest główna, fundamentalna, kluczowa różnica pomiędzy pracą etatową a prowadzeniem biznesu, do którego niewątpliwie zalicza się network. Otóż widzisz, jeżeli mowa o pracy etatowej czy o biznesie, a ja akurat jestem osobą kompetentną w tym zakresie, dlatego że z jednej strony jestem pracownikiem uniwersytetu, zatrudniony na konkretnym kontrakcie i etacie jako wykładowca i nauczyciel akademicki, a z drugiej strony osobą, która prowadzi i rozwija biznes w oparciu o network i system D C S, więc z praktycznego punktu widzenia mogę się na ten temat wypowiadać. No i podstawowa różnica pomiędzy pracą etatową a biznesem jest taka, że na etacie czy na kontrakcie na pieniądze czekamy, a będąc osobą, która zajmuje się biznesem czy networkiem, pieniędzy szukamy. O co chodzi? Oczywiście nie mam na myśli tego, że będąc pracownikiem etatowym czy kontraktowym niczego nie robimy, że właściwie dostajemy pieniądze tylko za to, że podpisaliśmy jakiś kontrakt, widnieje nasze nazwisko i właściwie nie musimy wykonywać jakichkolwiek obowiązków, a wynagrodzenie do nas przychodzi za darmo. To nie jest tak. Jako pracownik etatowy i kontraktowy muszę szczerze powiedzieć, że niejednokrotnie więcej czasu poświęcam na wykonywanie swoich obowiązków na etacie, aniżeli zajmując się biznesem. Mam określoną ilość godzin, określoną ilość zajęć z moimi studentami, muszę przygotowywać egzaminy, brać udział w konferencjach, również przygotowywać materiały dla moich uczniów i tak dalej. Natomiast jeżeli mowa o czekaniu na pieniądze, mam na myśli to, Że otrzymuję po prostu określoną stawkę, wiem, jakie będzie to wynagrodzenie, wiem, w jakim dniu ono do mnie dotrze na moje konto bankowe, no i właściwie muszę się skupić tylko na wykonywaniu moich obowiązków i nie mam jakiejkolwiek podwyżki. Czasami oczywiście może się zdarzyć, że jeżeli ktoś nie będzie wykonywał rzetelnie swoich obowiązków, no to mu obetną tę wypłatę, tak? Czyli pomniejszą. W moim przypadku nie ma tego rodzaju problemów, ponieważ bez względu na to, czy zajmuję się pracą etatową, czy biznesem, podchodzę do swoich obowiązków w sposób rzetelny, jestem pracowity, wykonuję uczciwie tę swoją pracę, jestem zaangażowany, poświęcam się temu, co robię i w ogóle mam pasję do edukacji, o czym wszyscy już wiedzą. Natomiast w pracy etatowej czekamy na to wynagrodzenie. Czekamy na wypłatę, która do nas przyjdzie w określonym dniu w danym miesiącu na nasze konto bankowe. Bez względu na to, czy będziemy się bardzo poświęcać w pracy, czy będziemy mieli jakieś nadgodziny, czy będziemy bardzo przygotowani do tych zajęć, no właściwie nie zarobimy ani więcej, ani mniej, no i oczekujemy na to wynagrodzenie, które do nas po prostu przyjdzie. A zupełnie inaczej, słuchajcie, jest w biznesie, zupełnie inaczej jest w networku i w systemie D C S. W tym przypadku szukamy pieniędzy. Musimy być przedsiębiorczy, musimy szukać klientów, musimy szukać osób, które potencjalnie będą chciały od nas kupić dany produkt czy usługę, a w przypadku networku i systemu D C S osób, które będą chciały z nami budować biznes i dołączą do naszej struktury. I tutaj, jeżeli mowa o wynagrodzeniu, to ono jest niepewne. Oczywiście, słuchajcie, w networku, w systemie D C S, w biznesie można zarobić o wiele większe pieniądze aniżeli w pracy etatowej, ale bywa tak, że wkładamy bardzo dużo pracy, określoną ilość godzin, zaangażowania i niejednokrotnie w danym miesiącu nie zarabiamy nawet złotówki. Takie rzeczy też się, słuchajcie, dzieją. Załóżmy na przykład, że rozmawiamy z jakąś osobą godzinę dziennie. Jedna osoba dziennie, tak, siedem dni w tygodniu, czyli mamy określoną ilość godzin w miesiącu. No powiedzmy, że przeprowadziliśmy trzydzieści rozmów. Jest to trzydzieści godzin, poświęciliśmy swój czas, zaangażowanie, podzieliliśmy się wiedzą i nie zawsze, słuchajcie, jest tak, że osoby, z którymi rozmawiamy, osoby, z którymi dzielimy się wiedzą, osoby, którym proponujemy biznes albo to, żeby kupili od nas daną usługę czy produkt, w tym przypadku edukację, do nas dołączą. Może być tak, że poświęcimy te trzydzieści godzin, przeprowadzimy trzydzieści rozmów, a pod koniec miesiąca nie zarobimy nawet złotówki. Natomiast biznes ma to do siebie, że jeżeli będziemy skuteczni, jeżeli przeprowadzimy bardzo dobrze te rozmowy, to możemy potencjalnie zarobić o wiele więcej niż na etacie, a nawet mamy nieograniczoną ilość zarabiania pieniędzy.
I to jest, słuchajcie, podstawowa różnica pomiędzy etatem a pomiędzy biznesem. Etat jest w pewien sposób bezpieczny, chociaż to bezpieczeństwo też jest mylne, dlatego że w każdej chwili ktoś nas może zwolnić, będzie redukcja etatów, pojawi się może jakiś inny, lepszy pracownik, być może nie będziemy potrzebni, być może będziemy musieli się przekwalifikować i tak dalej. A w biznesie oczywiście jest niepewność, jest pewnego rodzaju ryzyko, ale potencjalnie jest również ogromna nagroda za wyobraźnię, za zaangażowanie, za po prostu chęć i wizję. Dlatego, że można zarobić tutaj bardzo dużo pieniędzy, mogą być to pieniądze nieograniczone i zamiast na przykład czterech pięciu tysięcy złotych na etacie, możemy zarobić na przykład dwadzieścia tysięcy, trzydzieści, czterdzieści, a nawet pięćdziesiąt tysięcy złotych. Oczywiście to nie jest pewne, dlatego że możemy również pod koniec miesiąca wyjść na zero, a bardzo często do biznesu jeszcze dokładamy. I to jest podstawowa, kluczowa różnica pomiędzy pracą etatową a po prostu biznesem. W pracy etatowej oczywiście musimy wykonywać swoje obowiązki, być w miejscu zatrudnienia na czas, musi być to określona ilość godzin, czyli de facto sprzedajemy swój czas za pieniądze, nie możemy się spóźniać, musimy być rzetelni i otrzymujemy to konkretne wynagrodzenie. Z kolei w biznesie musimy być przedsiębiorczy, musimy być aktywni, musimy wychodzić do ludzi, szukać klientów, musimy promować siebie, swój biznes, swoje produkty i nie mamy gwarancji, że zarobimy pieniądze, natomiast potencjalne duże zyski i nagroda mogą być naprawdę, naprawdę tutaj sowite. A teraz słuchajcie, przechodzimy do kolejnej kwestii, do kwestii związanej również właśnie z edukacją i ponownie poczuwam się do tego, żeby na ten temat mówić, bo jestem kompetentny, dlatego że z jednej strony właśnie jestem pracownikiem etatowym, czyli wykładowcą i nauczycielem akademickim, a z drugiej strony prowadzę biznes, jest to biznes oparty o network i system D C S, sprzedaję i promuję przede wszystkim network, ale również kursy inwestowania, kursy językowe, kursy marketingu sieciowego i wiele innych. Widzicie, jest wiele opinii na różnego rodzaju forach, w komentarzach, wiadomościach prywatnych, podczas rozmów, podczas webinarów, gdzie duża część odbiorców, a są to osoby, no przypuszczam, po prostu nieświadome pewnych procesów, pewnych kwestii, albo mają prawo do swojego takiego, a nie innego zdania, no mówią lub stwierdzają, że nie ma sensu, ażeby płacić za edukację, skoro wszystkiego możemy za darmo nauczyć się przy wykorzystywaniu internetu. Nauczyciele są niepotrzebni, nikt nie potrzebuje żadnego coacha, trenera, mentorów, po co płacić za kurs inwestowania, po co szkolić się na przykład u jakiegoś lektora języka angielskiego, dlatego że można oglądać filmy, można również znajdywać materiały chociażby w P D F-ach i tak dalej.
Oczywiście, słuchajcie, żyjemy w czasach, w których rzeczywiście wielu rzeczy można się nauczyć za darmo. Ja temu nie zaprzeczam, dlatego że między innymi ja w sposób samodzielny nauczyłem się języka angielskiego. Natomiast z perspektywy czasu, z perspektywy wielu lat uważam, że o wiele bardziej skutecznym, lepszym i szybszym sposobem na to, żeby się dobrze czegoś nauczyć, jest znalezienie konkretnych mentorów i nauczycieli. Dlatego, że po pierwsze oni mogą skrócić ten czas nauki, dodatkowo są osobami kompetentnymi w tym danym zakresie, mogą dzielić się swoją wiedzą, mogą być dla nas przewodnikiem, mogą również korygować nasze błędy, mogą również wyłapywać nasze konkretne umiejętności, skupiać się na tym, żebyśmy powiększali ten nasz potencjał. A po drugie, dla wielu osób mogą być również źródłem inspiracji, motywacji, determinacji, mogą zaplanować ten proces nauki i naszego rozwoju. I z tej perspektywy, po pierwsze jako wykładowca akademicki, a po drugie jako osoba, która działa w biznesie opartym o Network i System D C S, który również zajmuje się edukacją, uważam, że edukacja płatna jest jak najbardziej w porządku. Uważam, że nie ma niczego złego w tym, żeby płacić komuś, kto będzie nas uczył inwestowania na giełdzie, żeby płacić osobom, które będą chciały nas uczyć języków, czy nawet, słuchajcie, płacić różnego rodzaju coachom, trenerom rozwoju osobistego i tak dalej. Podam wam prosty przykład. Nie tak dawno oglądałem wywiad, który był przeprowadzany z Joanną Jędrzejczyk, nasza polska mistrzyni U F C, sztuk walki, no kobieta przedsiębiorcza, w tej chwili już milionerka, zarobiła bardzo dużo pieniędzy na swoich walkach, ale słuchajcie, podczas tego wywiadu wspominała, że w młodości, kiedy zaczęła trenować, no to prowadziła albo pomagała prowadzić swoim rodzicom sklep z warzywami. Sprzedawała pietruszkę, marchewki, koperek, innego rodzaju warzywa i właściwie, słuchajcie, trzymała w tym sklepie warzywnym torbę, w której miała osprzęt treningowy i kończąc pracę w tym rodzinnym biznesie, szła na konkretny trening. Teraz, słuchajcie, ludzie widzą, że jest osobą, która jest zamożna. Zarobiła miliony dolarów. Właściwie gdyby teraz miała wrócić do U F C, to za jedną walkę mogłaby otrzymać trzy, cztery, pięć, a nawet dziesięć milionów dolarów. Natomiast ludzie nie widzą tego, jaką przeszła drogę, ile musiała poświęcić i ile również musiała wydać pieniędzy na to, żeby znaleźć się właśnie w tym momencie życia, w którym w tej chwili się znajduje.
Wyobraźcie sobie, że Joanna Jędrzejczyk, zanim zaczęła w ogóle zarabiać jakiekolwiek pieniądze z walk, a kiedy mówię o zarabianiu, to mam na myśli to, że była w stanie się utrzymać, opłacić swoje rachunki, wyżywienie, koszta związane z opłaceniem trenerów, pieniądze na paliwo i tak dalej, to minęło dwanaście lat. Przez dwanaście lat, słuchajcie, płaciła trenerom, płaciła masażystom, płaciła za suplementy, płaciła dietetykom, wynajmowała konkretne sale, płaciła również za określone jednostki treningowe. W dalszej perspektywie wyjechała do Stanów Zjednoczonych, gdzie również musiała płacić osobom, które je trenowały, pomimo tego, że otrzymała kontrakty w U F C i dopiero po dwunastu latach zaczęła zarabiać jakiekolwiek pieniądze, a w dalszej perspektywie stała się osobą zamożną, osobą, która zarobiła miliony dolarów na walkach, teraz prowadzi różnego rodzaju inne biznesy, sprzedaje między innymi swoje suplementy, inwestuje w różne biznesy, w różne przedsięwzięcia, ale zanim doszło do tego momentu, poświęciła minimum dwanaście lat, gdzie podczas tych dwunastu lat w ogóle nie zarabiała, a jeszcze do tych swoich treningów dopłacała. A mówię o tym, bo jest to istotne z tej perspektywy, że jest wiele osób, które pracują na etatach czy kontraktach, zaczynają zajmować się między innymi networkiem, zaczynają między innymi działać chociażby w branży M L M, no i słuchajcie, po miesiącu, dwóch, trzech rezygnują, zniechęcają się, uważają, że ten biznes jest do niczego, nie chcą płacić, uważają, że nie ma sensu, żeby płacić za jakieś produkty czy usługi. Bardzo duża część tych osób, i proszę tutaj, żeby koledzy i koleżanki się nie obrażały, to są osoby, które, słuchajcie, jeszcze do niedawna, będąc na etacie czy na kontrakcie, uważały swoich szefów za idiotów, za ignorantów, za chamów, były niezadowolone ze swojej pracy, uważały, że ktoś im za mało płaci, uważały, że należy im się więcej, że ta praca jest mało rozwojowa i właściwie były te osoby hipokrytami finansowymi i ignorantami. Teraz, słuchajcie, zaczęły te osoby zajmować się networkiem i nagle okazuje się, że ten szef, który prowadził biznes i płacił każdego miesiąca wynagrodzenie, to nie był takim idiotą. Okazuje się, że ten szef nie był takim chamem. Okazuje się, że nie tak łatwo znaleźć klienta, nie tak łatwo coś sprzedać. Okazuje się, że nasz wysiłek, zaangażowanie, przedsiębiorczość bardzo często nie przynoszą nam jakichkolwiek benefitów finansowych. No i pojawia się, słuchajcie, frustracja, zniechęcenie, brak zadowolenia, błędne opinie na temat branży, biznesu, produktów, networku, szkoleniowców, trenerów, nauczycieli i tak dalej.
Ja uważam, słuchajcie, że przede wszystkim jeżeli działamy w biznesie, to trzeba być osobą przedsiębiorczą, aktywną, wychodzić do tego klienta, wychodzić do tego potencjalnego partnera. Po drugie, uważam, że można tutaj rzeczywiście zarobić o wiele większe pieniądze aniżeli na etacie. I uważam, jako osoba, która jest pracownikiem naukowym w instytucji państwowej, ale również networker, biznesmen pracujący, zarabiający w systemie D C S, że edukacja płatna jest bardzo dobra. I uważam, że warto płacić, słuchajcie, trenerom, coachom, mentorom, nauczycielom, płacić za dobry network, w którym możemy zarobić, płacić za network, w którym możemy zbudować duże struktury, mieć bardzo dużą ilość partnerów i budować swoją finansową wolność. Nawet jeżeli spojrzycie, słuchajcie, na światowej klasy sportowców, różnego rodzaju muzyków, różnego rodzaju artystów, nawet różnego rodzaju przedsiębiorców, to są to osoby, które płaciły bardzo dużo pieniędzy innym, którzy dzielili się z nimi wiedzą. Dobrzy tenisiści, pięściarze, koszykarze, piłkarze, kompozytorzy, muzycy, tancerze, nawet osoby zajmujące się biznesem, osoby, które, rozumiecie, zajmują się nawet kwestiami językowymi, inwestowaniem na giełdzie, osoby, które z sukcesami budują jakiś network. Większość z tych osób płaciła, słuchajcie, za swoją edukację. Płaciła za psychologów, różnego rodzaju trenerów, coachów, mentorów, dietetyków w przypadku sportu. I bardzo wiele lat, słuchajcie, to były lata, w których przede wszystkim te osoby w ogóle nie zarabiały, ale płacąc, inwestowały w samych siebie i w dalszej perspektywie mogły zarobić bardzo dużo pieniędzy. Nie wiem, czy się z tym zgodzicie, nie wiem, czy ma to dla Was jakiś sens, natomiast jeżeli podobał Wam się ten odcinek, jeżeli uważacie, że te treści stanowią jakąkolwiek wartość, no to proszę Was o zostawienie łapy w górę, zasubskrybujcie ten kanał, dzięki czemu będziemy mogli dołączyć do szerszego grona odbiorców, a dla tych, którzy pracują na etacie czy kontrakcie, albo nawet zajmują się biznesem i chcieliby móc zarabiać w networku, to zapraszam Was do obejrzenia bezpłatnego webinaru. Linki zostawiam pod spodem. Zostawiajcie również prywatne komentarze i wiadomości. Mam dla Was bardzo dobry biznes. Jeżeli ktoś chciałby również uczyć się inwestowania na giełdzie od praktyków, którzy zarobili na tym biznesie miliony dolarów, to mam również dla Was ogromną zniżkę na kurs inwestowania, ale szczegóły w rozmowie prywatnej. No i życzę Wam samych sukcesów, życzę Wam tego, żebyście osiągnęli finansową wolność i żebyście przede wszystkim byli zadowoleni z tego, co robicie. Bez względu na to, czy to będzie etat, czy to będzie biznes, czy to będzie najwspanialsza forma zarabiania, jaką jest po prostu network. Pozdrawiam Was serdecznie. Wszystkiego dobrego.